W bardzo sprzyjających okolicznościach przyrody, piękne słońce, wspaniały piknik w miasteczku skoczków. Piotr Żyła, z Piotrkiem, którym spróbujemy podsumować króciutko ten sezon. Piotrek, dla ciebie sezon życia.
No na pewno, na pewno jest to, jest to mój na, bez wątpienia najlepszy sezon. Eee, wygrałem nawet <laughs> jeden Puchar Świata, e, czego się nie spodziewałem, że, że, że to przyjdzie to, to zwycięstwo. Ale, ale na pewno ta, ta końcówka to jest, jest do mnie bar-, bardzo, bardzo udana, bardzo dobra. E, i no i co, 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 co tu można jeszcze powiedzieć, no.
No właśnie, bo pojawia, ciśnie się na usta takie pytanie. Kiedy poczułeś, że ta forma przychodzi i że te skoki zaczynają być już takie naprawdę rewelacyjne?
E, znaczy się po, e, od turnieju czterech skoczni już tam było, już te skoki zaczynały być lepsze, już zaczynały mi sprawiać przyjemność, e, ale po turnieju, dopiero po turnieju właśnie od konkursu w Wiśle już, już coś tak jakby puściło. E, no i było potem wiadomo, <laughs> wiadomo, wiadomo, że było, było różnie potem, że było, były gorsze starty, były lepsze starty, jak to, jak to, jak to, jak to w sumie bywa w życiu, no bo e, le, czasem lepiej, czasem gorzej. E, potem w Klingenthal było, było bardzo dobrze, uważam, że, że to był, to był też taki dobry start. Na Mistrzostwach Świata też tak trochę, <laughs> te, też tak trochę nie, nie, nie do końca jeszcze te, te skoki były. E, I od tego turnieju skandynawskiego już mi zaczynały wychodzić pojedyncze takie, takie skoki, ale to już, to już nie, że wychodzić, żeby, żeby tam były do dwudziestki, tylko to już właśnie zaczynały wychodzić takie do, do, do trójki, także no od, od tego momentu, od tego turnieju skandynawskiego tak coś, tak coś puściło po prostu i, i zaczęło się skakać i, i na wysokim, na wysokim poziomie i poszło, no.
No i poszło, no i poszło. Powiedz, zmieniłem, zmieniłeś coś w swojej technice? Pracowałeś nad czymś, co, co ewentualnie spowodowało taką eksplozję formy?
Nie, nic nie zmieniałem.
No ja ci
<laughs> I to, to jest właśnie dziwne, nie? <laughs>
No, dziwne, jakby na to nie patrzeć. To czemu wcześniej tak nie było?
No właśnie nie wiem, nie? <laughs> Sam się zastanawiam, nie? Nie, ale po, po prostu no, wi- wiadomo, że od, pewne, od pewnego czasu skakałem, e, starałem się ko- koncentrować na, na, nad tym dojazdem, żeby, żeby on był, żeby on był cały czas stabilny, powtarzalny. E, no a, a, a tak jakoś, nie wiem, tak jakoś wyszło, że, że ta forma, że ta forma wyszła dopiero, dopiero nie, niedawna jest taka, że jak nawet zepsuję skok, to jestem w stanie tam do, do piętnastki skoczyć, także no to jest, to jest coś, coś fajnego, no. <laughs> Fajne uczucie, jak się, jak się psuje skok, a, a jeszcze, a jeszcze, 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 jeszcze się w stanie.
<laughs> Jeszcze jesteście w stanie odlecieć. Nawet...
Piotrek, ja chcę ci powiedzieć, że pod koniec tego sezonu wyrosłeś na prawdziwego lidera naszego zespołu.
Nie, nie. Ja <laughs> nie, nie, ja nigdy, ja nigdy nie, nie myślę, nie, nie byłem, nie, nie będę liderem.
Tak, tak.
Tym liderem zawsze pozostanie Kamil, no to, to, to można nawet,
To jest tak zwana lojalność przyjaciela, tak?
nawet nie o to chodzi, no. E, przyszły takie, są takie zawody jak Mistrzostwa Świata, jak e, Olimpiada i, i, i dajmy na to, Polska, Polska prowadzi po pierwszej serii, po, po trzech pierwszych skoczkach. E, no i, i co? I, i wyobrażacie sobie mnie, mnie tam na, na górze?
No pewnie.
<laughs> Bo ja, <laughs> bo ja sobie jakoś nie wyobrażam.
Po tym, co pokazujesz?
Kam, Kamil jest na, naprawdę, on jest, on jest tym liderem i on tym liderem pozostanie. Ja, ja raczej jestem skoczkiem, który se robi, se robi swoje i, i się bawi, bawi tymi skokami. Jak te skoki wychodzą, no to ogromną przyjemność można z tego czerpać i, i niech tak, niech tak pozostanie. <laughs>
Piotrek, nie tylko ty czerpiesz ogromną przyjemność z tego, ale również my, dziennikarze i kibice, bowiem cieszymy się twoimi zwycięstwami, twoimi miejscami na podium. Dwa w tym sezonie pierwsze, ale ja coś czuję, że to będzie dopiero początek.
No, sam w szoku jestem. <laughs>
<laughs> Tyle Piotr Żyła.
Na zdrowie. <laughs> No.